Cześć, witajcie ponownie na moim kanale, ja jestem Magda i dzisiaj zapraszam Was na w sumie taki szybki haul. I jest to haul z Sinsaya i dzisiaj skupiamy się, w sumie mogę powiedzieć śmiało, na spodniach, więc jeżeli jesteście ciekawi, co kupiłam, to koniecznie zostańcie ze mną dalej. W sumie patrzę tak do pudełka i zauważyłam, że w sumie zamówiłam same spodnie, gdzieś tam kilka jakichś takich zupełnie dodatków, trochę do domu, trochę wiecie, do ćwiczeń. No, także ja Wam to już za chwilkę wszystko pokażę, a zanim przejdziemy do tematu, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nas było coraz więcej. Jest to dla mnie ogromnie miło widzieć Was, wiecie, w szerszym gronie, więc to jest ogromnie motywujące i naprawdę bardzo się cieszę. I co, ja już nie przedłużam, przejdźmy do dzisiejszego tematu. Rzeczy mam niedużo, ale myślę, że bardzo dużo osób, z tego co wiem, zamawia właśnie z Sinsaya i głównie też są osoby, które lubią zamawiać tam spodnie. Ja powiem Wam szczerze, że ja też bardzo lubię Sinsaya i bardzo lubię zamawiać u nich właśnie przede wszystkim spodnie, czy to jeansy, czy jakieś takie materiałowe spodnie, czy na przykład joggery bardzo lubię i takie typowo bojówki, boyfriendy bardzo też sobie bardzo chwalę i one były prane kilkanaście razy i niektóre to już naprawdę tyram kilka dobrych lat i one są nie do zdarcia. I cenowo, no to myślę, że nie tylko ja mam świadomość, że są bardzo, bardzo tanio w porównaniu do innych takich popularnych sieciówek, czy nie wiem, na przykład Zara, gdzie w Zarze teraz zwykłe jeansy, kiedy kupowałam je za 100 powiedzmy tam złotych, albo kiedyś nawet były za 80 złotych, to teraz można powiedzieć, że są nawet za 200, więc no szok. Ale ja już przechodzę do tematu, pokażę Wam, co kupiłam, od razu sobie też oczywiście przymierzymy, także koniecznie zostańcie ze mną dalej. Szłam do tego paczkomatu, wyciągam tą paczkę i tak myślę, kurczę, co ta paczka taka ciężka? Okazało się, że przecież ja zamówiłam hantle, bo sobie ćwiczę akurat w domu. Jeszcze tak za bardzo, znaczy na siłownię karnet miałam zamrożony na jakiś czas, ale już właśnie mi się odmroził od 1 kwietnia, więc hasam między przerwami właśnie na siłownię, ale też zamówiłam sobie takie hantelki, bo ćwiczę, bardzo fajne ćwiczenia ma Monika Kołakowska, jest to też popularna bardzo osoba na YouTubie, tak jak Chodakowska, ona głównie wrzuca właśnie fajne ćwiczenia, takie interwałowe i cardio i bez takie, właśnie ja u niej lubię ćwiczyć, ponieważ ona bardzo dużo wrzuciła ćwiczeń, które nie obciążają kolan i to jest dla mnie bardzo ważne, bo ja kolano, jak wiecie, mam bardzo skatowane przez los i przez <laughs> życie, dlatego ja no, muszę ćwiczyć, ale muszę bardzo uważać na kolano, żeby mi z powrotem łąkotka nie pękła. Mam nadzieję, że mi nie pęknie, że ominę już kolejną operację, która już byłaby dla mnie wyrokiem, więc dobra, tutaj już tak odbiegłam od tematu, ale jeżeli chodzi o w ogóle, ja tutaj mam kilogramowe, z tego co pamiętam, nie wiem, czy nie były też przypadkiem w kolorze różowym, ale powiem Wam szczerze, że nie szukałam koloru, tylko bardziej zależało mi na obciążeniu. Są to po kilogramie obciążniki, czyli mamy łącznie 2 kilogramy. Właśnie Kołakowska polecała, żeby właśnie mieć sobie takie obciążniki, takie kilogramowe najlepiej.
To są głównie takie ćwiczenia na macie, ale one tutaj pierwotnie widzę, że kosztowały te tutaj obciążniki 39,99. Nie patrzcie na paznokcie, ale nie mam kiedy ich zrobić, a staram się wszystko nagrywać hurtem, póki jest weekend i jestem w domu, więc robię co mogę, żeby to, wiecie, nagrać i dla Was wrzucić, żebyście mieli, wiecie, tak na zaś, nie? I tak, 39,99, ale one były z tego, co pamiętam, na promocji. Ja sobie sprawdzę od razu w <laughs> zamówieniu, bo powiem Wam szczerze, że ja nie pamiętam, ale już Wam mówię, plakaty też sobie zamówiłam, zaraz oczywiście też Wam je pokażę. One były, w sumie myślałam, że one były na promocji, ale okazało się, że nie były na promocji, były w normalnej cenie, ale reasumując, jeżeli chodzi o hantelki, można powiedzieć, że są hantelki, kosztowały 29,99, więc cena taka całkiem, całkiem spoko, czyli wychodzi 15 zł za jeden obciążnik. Myślę, że to nie jest całkiem dużo. One mają też taką bardzo fajną powierzchnię, taką bym powiedziała trochę gumowatą, bardzo przyjemna i wiecie, nie będzie nam się ślizgać to w dłoniach. Oczywiście, jeżeli chcecie, też możecie używać takich rękawiczek do ćwiczenia. Też mam takie rękawiczki, w zasadzie nie ja mam, ale narzeczony ma i ja sobie tam, wiecie, czasami skubnę mu z torby. No ale, no i właśnie kolejna rzecz, którą mam, to o której już Wam wspomniałam, są to plakaty i tutaj mamy trzy plakaty i tutaj plakaty są o wymiarach 30 na 40. Stwierdziłam, że gdzieś tam z tyłu chciałabym sobie ładnie tutaj to urządzić i żeby to wszystko ładnie wyglądało. Oni bardzo fajnie zabezpieczają tego typu produkty. Ja już zamówiłam kiedyś dwa chyba plakaty. One... Tak, dwa chyba plakaty? Tak, jakoś zamawiałam. I oni właśnie super to pakują w taki bardzo porządny, kartonową, taką rolkę, taką tubę, o może tubę. Te plakaty kosztowały 19,99. Tutaj mamy tak, pierwszy mamy taki plakat, tutaj mamy oczywiście napis. Kolejny miał być chyba z tego co widzę, tak, tutaj mamy taki wizerunek jakichś gór i takiej ładnej rzeki czy jeziora. Bardzo mi się to spodobało, więc myślę, że to by tam fajnie z tyłu <laughs> wyglądało za mną. I drugi podobny, z tym, że tutaj już bardziej jest wszystko skupione na górach, a nie na tym pomoście i tych dwóch łódkach, a tutaj wszystko tak ładnie ze sobą wygląda. Bardzo mi się one podobają. Powiem Wam, że 20 zł to nie jest dużo. Bardzo fajne te obrazki. Muszę sobie jeszcze kupić do tego ramy, albo takie, wiecie, takie same szklane ramkę właściwie bez tych obramowań. To jest to i przejdźmy chyba już do ciuszku. Mam jeszcze klapeczki. Zamówiłam sobie na lato klapki, tylko że tutaj już wiem, nie wcisnę się w stopą. Tutaj jest dla mnie za wąskie, więc albo muszę rozmiar większy kupić. Tutaj mam 39, one kosztowały chyba 39,99, coś takiego. Bardzo fajnie wyglądają, wręcz bym powiedziała identyczne jak swego czasu były bardzo modne w Zarze i były też takie, wiecie, kamelowe. Bardzo chciałam sobie je kupić, ale wtedy chyba one kosztowały 200 czy tam ileś złotych. Później stwierdziłam, że chyba w klapkach nie będę chodziła w lecie, ale gdzieś tam po domu czy gdzieś tam koło domu pomykam W klapkach, więc stwierdziłam, że dobra, zamówię sobie te, ale muszę i tak chyba odesłać, tylko że tutaj metka mi się oderwała, to tutaj sobie jeszcze przemyślę, może komuś oddam z domowników i może którejś jakiejś koleżance, przyjaciółce oddam, może na nią będą dobre. W każdym razie no mi tutaj stopa, mi puchną stopy ostatnio często i nie wiem, dobra, no w każdym razie bardzo fajne klapeczki, polecam. Tego w sumie nie wiem, czy mierzyć to z powrotem, bo zamówiłam sobie te spodenki. To jest ten komplet, który pokazywałam Wam w poprzednich haulach i stwierdziłam, że muszę sobie zamówić jeszcze rozmiar mniejszy, ponieważ wtedy chyba zamówiłam S-kę bodajże, teraz zamówiłam sobie XS-kę i stwierdziłam, że te spodenki bardzo mi się one rozeszły, bardzo się one rozciągnęły, więc zamówiłam sobie XS-kę właśnie z tego względu, żeby wiecie, żeby one fajnie przylegały. Oczywiście tamte sobie zostawiłam, będę też w nich chodzić, ale zamówiłam też sobie mniejszy rozmiar, żeby były i one teraz, uwaga, są na promocji, więc tutaj koniecznie zerknijcie. Ich wcześniejsza cena to jak widzicie 79,99, możecie je dorwać za 49,99, więc promocja myślę, że opłaca się, bo wychodzi 25 zł za spodenki i 25 zł za sweterek, także myślę, że cena bardzo fajna. I przechodzę do spodni. Pierwsze spodnie, które mam, to są straight leg. I tu są takie spodnie materiałowe, ale one są bardzo, bardzo wygodne i one mają bardzo szeroką nogawkę. I one tak się prezentują. Jak widzicie, jest to taki bardzo intensywny kolor fuksji. Zobaczcie, jakie są szerokie nogawki. Ostatnio polubiłam się z takimi spodniami i bardzo mi jest w nich tak wygodnie, wiecie, tak się czuję, tak lekko, zwiewnie i właśnie takie spodnie stwierdziłam, że muszę mieć w swojej szafie, żeby mieć, nie wiem, na przykład w lecie, no nie wiem, człowiek się wtedy, wiecie, inaczej czuje, tak przyjemniej, tak lekko, no wiecie, o czym mówię. No i tutaj mam je właśnie w rozmiarze S, one kosztowały 59,99, więc mówię, no cena jest śmieszna. Powiem Wam, że od razu skład, bo jestem też ciekawa składu. Podejrzewam, że tutaj może coś być albo z poliestrem, albo może coś z bawełną, sama nie wiem. Dobra, zobaczę. No, 97 poliestru i 3 elastanu, więc skład nie jest szałowy, no ale zobaczymy, przymierzymy i pokażę Wam, jak w nich wyglądam. No i jeżeli chodzi o te spodnie, to tutaj już mam bardzo dużo luzu, bardzo są luźne i tutaj podejrzewam, że one no, będą na mnie za duże i no, nogawki zdecydowanie są dla mnie za szerokie i nie wygląda to w moim przypadku teraz korzystnie. Mnie te spodnie jeszcze bardziej poszerzyły niż w ogóle taka jestem, więc tutaj one idą na pewno do odsyłki. A jeżeli chcecie kupić, to pamiętajcie, żeby kupić mniejszy rozmiar standardowo niż nosicie, bo bardzo są tutaj duże. Także ja już przechodzę do Do kolejnych rzeczy. Kolejne spodnie, które mam, to są spodnie cargo. Ja bardzo lubię spodnie cargo, bo lubię zakładać to właśnie z bluzami, takimi, wiecie, kangurkami i bardzo lubię tego typu spodnie. I zamówiłam takie zwykłe beżowe spodnie. One są bardzo przyjemne, mają bardzo przyjemny materiał w dotyku. No i oczywiście mamy tutaj, wiecie, kieszonki, pojemne są, także spoko i one są zakończone oczywiście taką zwykłą gumeczką, także tutaj bardzo, bardzo fajnie. One nie były chyba jakoś drogie, bo one chyba kosztowały 40 zł, ale trafiłam je wtedy chyba na jakiejś promocji i one wcześniej kosztowały chyba 50 zł, bo mam zakrytą tu metkę. Nie pamiętam teraz, mam je w rozmiarze M i tutaj podejrzewam, że tutaj będzie bawełna, bo skład jest bardzo przyjemny. Tak, mamy 97 bawełny i 3 elastanu, więc one będą się fajnie dopasowywały, delikatnie się jeszcze naciągną, więc tutaj w moim przypadku to jest bardzo, bardzo fajne. No i tak prezentują się te. Jeżeli chodzi o ten w ogóle, no, te przywieszki, co oni tak przyklejają, te takie metalowe, kurde, jak to się nazywa? Te takie breloczki. To widzicie, że to już pękło, jak tak już przyszła paczka, no. Myślę, że też nie są najgorsze, tak? One się tutaj prezentują z tyłu. To są dla mnie spodnie, są mega, mega super, mega wygodne. Bardzo polecam. No i jak już jesteśmy przy spodniach cargo, no to pokażę Wam kolejne cargo. Te mi się strasznie spodobały i spodobało mi się też to, że one mają gumkę i one nie mają żadnego suwaka ani guzika, więc tak one wyglądają z przodu. Z tyłu oczywiście mamy kieszonki na pupie. Są to takie spodnie cargo w paski i jest to taki jasny, bardzo jaśniutki, pudrowy róż. I oczywiście tutaj mamy też kieszonki, z tym, że one tutaj już mają taki, wiecie, zatrzask i fajnie to się ze sobą, myślę, że to wygląda. No i oczywiście mamy również zakończone gumeczką. Także myślę, że fajne spodnie przymierzymy sobie też i zobaczymy, jak to będzie wyglądało na mnie. Od razu też Wam powiem skład. Tutaj coś mamy chyba sztucznego i tutaj mamy tak 78 poliestru, 20 wiskozy i 2% elastanu, bo one rzeczywiście się naciągają. Tak prezentują się też spodnie cargo. Fajnie, bo no są tutaj kieszonki, więc tutaj spoko. Podoba mi się to, że one są w paski. Materiał jest tutaj bardzo fajny, bardzo miły. Bardzo fajnie, że tutaj mamy te kieszonki. Myślę, że nie wygląda to źle. Dajcie znać, co wy myślicie. Kolejną rzeczą, którą mam, a w zasadzie dwa te same modele zamówiłam, tylko w innych kolorach, więc tutaj od razu pokażę Wam obie pary i przymierzę, że tak powiem, od razu dwie. I tutaj mam tak, pierwsze to są takie zwykłe jeansowe, bardzo jasne spodnie jeansowe. One też mają, uwaga, szeroką nogawkę i one tutaj mają taką, no dosyć bym powiedziała, szerszą nogawkę i one są delikatnie, delikatnie Tutaj postrzępione, więc tutaj to jest bardzo delikatne. To jest taki bardzo jaśniutki jeans, taki baby blue, taki wiecie, taki bardzo, bardzo jasny. I to są spodnie kuloty. I mam je w rozmiarze 38, kosztowały 69,99, ale nie wiem, czy one przypadkiem nie będą teraz na jakiejś promocji. Więc oczywiście zawsze, jak już wspominam w poprzednich i we wszystkich filmach, linki i ceny zawsze znajdziecie niżej w opisie, koniecznie tam zerknijcie. Z tej samej serii zamówiłam sobie również w takim jasnym, kremowym odcieniu. Nie wiem, czy to będzie aż tak dobrze widać w kamerze, ale teraz jak pokażę nogawkę, to powinno bardziej wyglądać to realistycznie, tak jak to rzeczywiście wygląda ten kolor. Oczywiście ja od razu je założę. Powiem Wam szczerze, że jestem bardzo przychylna do tych jasnych. Mam nadzieję, że będą dobrze leżały, więc przymierzymy sobie i ocenimy. Oczywiście, jeżeli chodzi tutaj o skład, no to tutaj będzie bawełna i podejrzewam, że może coś jeszcze z domieszką elastanu, bo mam wrażenie, że te spodnie się naciągają, więc one tutaj muszą mieć coś tam z elastanem. No, zgadza się. 99 bawełny i 1% elastanu. Tak prezentują się te spodnie. Powiem Wam szczerze, że jednym minusem jest to, że tutaj nie ma kieszeni. Ja tutaj mam oczywiście nawyk, że ja te ręce wkładam w kieszeń, a tutaj tych kieszeni nie ma i to mnie nie niepokoi. Tutaj tak one wyglądają z tyłu. No z tyłu wyglądają całkiem, całkiem nieźle. No i tak prezentują się te takie beżowe, jasne, właściwie kremowe. Myślę, że wyglądają trochę lepiej, no ale ja ich nie zostawię, bo nie ma kieszeni i jakoś nie czuję się w tym najlepiej. Tak jeszcze one wyglądają z tyłu, ale to nie są spodnie dla mnie, odsyłam, także tutaj chciałam Wam szybciutko jeszcze je pokazać. Kolejne spodnie, które mam, to są mam jeansy, ale to są jakieś takie mam jeansy. To są spodnie z wyższym stanem i nie lubię takich spodni, które mają zamiast suwaka guziki. Bardzo mnie to irytuje i gdzieś tam jak ja się śpieszę, to wiecie, to nie mam czasu tych guzików szukać i wiecie, i to zapinać. No ale dobra, zamówiłam je w rozmiarze 40 i 38, z tym, że tutaj akurat z tymi spodniami to dobrze, że wzięłam też 40, bo widzę, że one są bardzo, bardzo wąskie i to są z wyższym stanem, one są proste i wyglądają tak, zobaczcie, tutaj tak przód i od razu tył, bardzo fajne kieszonki i są mega długie. Tutaj gdzieś tam przebija się jakieś jedno szarpnięcie i z drugiej strony jest chyba większa dziura. No tak, tak one wyglądają, zaraz je przymierzę. Są mega, mega długie, nogawka jest prosta i one są zdecydowanie węższe niż poprzednie, które Wam pokazywałam. Także przymierzmy, zobaczymy. To jest oczywiście jeans, no i 100% bawełny, a jeżeli chodzi o cenę, to już Wam od razu powiem, bo też mam metkę 89,99 No i tak prezentują się te oto spodnie. Dajcie znać, czy Wam się podobają. Tak one wyglądają z tyłu. No myślę, że nie są całkiem takie najgorsze. Powiem Wam, że tylko wkurza mnie to, że tutaj trzeba, wiecie, zapinać na te 4 czy tam 5 guzików, ale tak to mi się podobają. No nie wiem, dajcie znać, co Wy myślicie, ale uważam, że są całkiem, całkiem niezłe.
No i mam jeszcze spodnie w kolorze różowym i one kosztowały 70 zł. Są to takie spodnie, bym powiedziała, takie eleganckie, troszkę takie w kant, nawet gdzieś tam mają zaprasowane, takie typowo, wiecie, tak jak spodnie w kant. Bardzo ładny, jasny, różowy kolor. Z tyłu mamy niby kieszonkę, ale to jest oczywiście atrapa. Fajnie, bo mamy szlufki. Te już są bardzo elastyczne, one mają też prostą nogawkę, są delikatnie szersze, chociaż w tych mam wrażenie, że będą mnie pogrubiać, a dwa, że mogą być trochę jednak na mnie jeszcze przyduże, bo tutaj jest delikatnie ten materiał, bym powiedziała, taki, wiecie, naciągliwy. Mam tu w rozmiarze M te spodnie i od razu sobie sprawdźmy skład. Tutaj podejrzewam, że może coś być z bawełną, na pewno coś tam z elastanu znajdziemy, bo tak jak już wspomniałam, one się naciągają. Także już sobie zobaczymy. Tutaj mamy 95 poliestru i 5% elastanu. Więc myślałam, że może jednak będzie to coś z bawełną związane, ale jednak nie, ale zobaczcie, bardzo się naciągają, są bardzo elastyczne, więc przymierzmy sobie i zobaczmy.
Jeżeli chodzi o te spodnie, no to to jest w ogóle nie moja bajka. Tutaj się czuję, jakby mnie to jeszcze bardziej powiększało tutaj. No nie wiem, mi się one, no trochę nie bardzo, no nie wiem. Nie czuję się w nich dobrze, czuję się w nich bardzo, bardzo, bardzo się w nich czuję szeroko, także nie, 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 nie i to do odsyłki i to bez dwóch zdań.
Ok, to było wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Koniecznie dajcie znać, co Wam się podobało, czy może któreś spodnie wpadły Wam w oko. Koniecznie piszcie. Ja się z Wami żegnam i widzimy się już szybciutko. A jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nas było coraz więcej. Życzę Wam wszystkiego dobrego, oczywiście zdrówka. Trzymajcie się ciepło. Pa!